Cały czas Tymex jakby mm, się rozwija, zmienia jakby troszkę swoje oblicze, wyłapuje te nowości, sprawdza, ty dużo jeździsz, obserwujesz, dzięki temu masz swoje uwagi, które przenosisz na grunt Tymexu i Tymex Boxing Promotion staje się już naprawdę mega dobrze rozpoznawalną grupą.
No wiadomo, musimy zmieniać te standardy i nie trwać w tym, co było cały czas, tak? Tylko żeby po prostu zmieniać, zmieniać, promować, dodawać i dodawać, żeby, żeby to wiadomo, szło wszystko do góry, bo jak dzisiaj widzimy, ja, ja najbardziej się zastanawiam nad fenomenem K S W i tymi ludźmi, bo wiadomo, że jak nie będziemy, możemy wszystko dobrze robić, dobierać walki, dobierać, dobierać przeciwników, wszystko, wszystko, ale jak nie będzie kibiców, to tak naprawdę nie ma sensu to robić i dany zawodnik, każdy zawodnik musi pracować nad sobą, żeby tych zawodników, przy, tych kibiców przyciągać i żeby te hale były pełne, bo jak dzisiaj, dzisiaj wiadomo, porywamy się na halę w Częstochowie, ale to nie ze względu na to, że, że liczyliśmy na tych ludzi, tylko ze względu na to, że, że tam był Robert Parzęczewski, tak? I dlatego, dlatego taka hala, ale wiadomo, hala na dziesięć tysięcy, a jeśli jest na niej dwa i pół tysiąca, no to wiadomo, że to jest kropla w morzu. Dlatego myślę, że też będziemy wybierać takich miejsca bardziej zawodników lo-, lokalnie, żeby po prostu dokładać do nich te, te, te gwiazdy, te perełki, bo, bo chcieliśmy też zrobić galę w Kaliszu. Na razie w tym roku się chyba, chyba nie uda, no chyba że ten występ Adama Balskiego zrobi, zrobi taką robotę, że po prostu, że te władze pójdą po rozum do głowy i, i coś tam do tej gali dołożą, bo wiadomo, że wszyscy chcą, żeby galę robić, ale, ale nic nie chcą do niej dołożyć, dlatego myślę, że skończyło się takie robienie, robienie, że po prostu robić, ro-, robienie dla robienia, żeby komuś robić przyjemność, dlatego myślę, że to wszystko musi się składać jedno w drugie, a tym bardziej ci zawodnicy, zawodnicy, którzy występują, wiadomo, że oni, jak miał Adam czy inny zawodnik rekord dwa zero, trzy zero, to i, i rywale byli inni. Dzisiaj, dzisiaj wszyscy patrzą na Adama już na jako prospekta, który, który, który będzie, ma, ma szanse mistrzowskie, tak? I, i też ci rywale krzyczą dużo więcej niż, niż do tej pory. Dlatego myślę, że tutaj wszystko powoli z głową, ale myślę, że stopniowo, stopniowo idziemy do celu.
Wspomniałeś trochę o K S W, o tym sukcesie, który osiągnęli. Tak naprawdę ja rozmawiałem już jakiś czas temu z Martinem, porównywaliśmy troszkę boks i, i, i M M A. I to nie jest tak, że w boksie nie ma gwiazd, bo są te gwiazdy, są bokserzy, którzy naprawdę przyciągają kibiców, ale jest dodatkowy marketing do tego. Jest przez lata e, przygotowywany produkt. Martin i Maciek dbali o te wszystkie szczegóły, szczególiki. Mi się wydawa, wydaje, że promotorzy bokserscy o tym zapomnieli. Uważali, że jest ten boks, on się obroni, e, K S W, M M A zniknie, e, to jest taki wybryk natury. Była, było lekceważenie tematu. Teraz sam widzisz, ja też widzę po twoim zachowaniu, dbasz o promocję, dbasz o światła, dbasz o ustawienia krzeseł, yy, sprawdzasz, jak wygląda hala, gdzie ta hala jest, jak ma yy, infrastrukturę, te wszystkie rzeczy, yy, których wcześniej promotorzy bokserzy mieli gdzieś tak naprawdę. Teraz wypuszczasz sam reklamówki, yy, dbasz o produkt, Dużo marketingowych rzeczy dookoła się robi. Zauważyłeś, ty przynajmniej, nie wiem jak inni promotorzy, że ten moment był przegapiony, teraz to nadrabiacie. No i to jest właśnie droga do sukcesu moim zdaniem.
No na pewno tak jak powiedziałeś, ale ja myślę, że tutaj ci promotorzy bokserscy też po prostu za bardzo wierzyli w siebie i myśleli, że tak samo z siebie to pójdzie, nie? Myślę, że, że tutaj największą, największą robotę i konkurencją dla boksu jest, jest jej konkurencja i myślę, że jak my się po, po, pojawiliśmy, to wtedy ci promotorzy bokserscy już zaczęli troszkę reagować inaczej. Później pojawiło się niby K S W, yy, zganianie winy na K S W, że to jest cyrk, nie cyrk, ale myślę, że, że fenomen K S W, myślę, że długo, długo będziemy musieli promować tych zawodników i, i to robić, żeby, żeby, żeby ich dogonić. Jeśli chodzi o moją grupę, no to wiadomo, że ja też nie robię czegoś piętnaście, czy siedemnaście, czy dwanaście lat, tak? Ja po prostu cały czas się uczę, chcę, chcę to rozwijać i myślę, że małymi kroczkami idziemy do przodu, żeby, żeby te gwiazdy wyłonić. Myślę, że po, przy, w tak krótkim czasie to, co osiągnęliśmy i nawet te walki mistrzowskie, bo do, do niedawna widziałem głosy co niektórych promotorów, druga, trzecia liga, no to myślę, życzę powodzenia tym promotorom, którzy są siedemnaście lat, żeby, żeby oni byli cały czas w Ekstraklasie. Ja mogę być w tej trzeciej lidze, ale, ale myślę, że, że i takich przegonimy.
No, mamy przykład Mateusza Borka, który z mocnym akcentem wchodzi na rynek promotorski, wie dokładnie czego chce, wie jak promować swój produkt, wie jak to robić, ma przemyślaną strategię i to przynosi efekt.
No wiesz, no Mateusz wiadomo, że Mateusz ma inne możliwości niż ja czy inni promotorzy, no ale, ale Mateusz myślę, że też się tak ambicjonalnie ujął honorem, bo też pamiętam tą wypowiedź, że, że łatwo jest rządzić za pieniądze Polsatu, tak? I Mateusz teraz pokazał, że, że robi to za swoje pieniądze i myślę, że, że mu to wyjdzie, bo wszystko idzie w tą stronę, że, że ta gala się po prostu uda i, i nie ma innej możliwości, bo wiadomo, że nie będziemy liczyć na, na sześćdziesiąt tysięcy ludzi, no ale myślę, że, że jak będzie osiem tysięcy czy siedem tysięcy, to Mateusz też był, powinien być zadowolony, dlatego myślę, że tutaj produkt opakowany, sprzedany, taki jaki robi Mateusz, to naprawdę świetna robota.
I chwała mu za to, bo dzięki niemu zyskujemy my wszyscy. My jako dziennikarze, kibice, bo mają fajnie zrobioną galę, dobry produkt, promotorzy, bo jest ta konkurencja, też wyciągają wnioski.
No na pewno tak, ja jestem z tego bardzo zadowolony, bo, bo jak widzieliśmy do, do, do niedawna traktowali nas mało poważnie, tak co niektórzy, tak, a dzisiaj, dzisiaj ze względu na Polsat Boxing Night mamy trzech zawodników i takich zawodników, których, których o jednym czy o dwóch się naprawdę mówi dużo, tak, czy o Ewie Brodnickiej, czy, czy o Adamie Balskim, no już nie, nie wspomnę o Łukaszu Wierzbickim, bo on wiadomo, że to dopiero chłopak początkujący wchodzi, wchodzi na ten polski rynek, no ale myślę, że dzisiaj, dzisiaj temat boksu i o jakim rozmawiamy, no to jest Ewa Brodnicka i Adam Balski, bo ja, ja może nie dam Nie, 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 nie cukruję sobie, ale, ale ja nie słyszę o innych nazwiskach na tą chwilę. No jeszcze Maciek Sulęcki, bo się to troszkę też o Maćku mówi, ale, ale reszta zawodników to tak jakby zaginiony w akcji, nie? Dlatego, dlatego myślę, że, że tutaj wszystko zmierza w dobrym kierunku i bądźmy dobrej myśli, że ten boks się odrodzi, że tutaj nie ma co się złośliwie na jeden na drugiego patrzeć, tylko trzeba podwijać rękawy i pracować, a wiadomo, zawodników jest, jest, jest tylu, że, że dla każdego starczy, nie? Wiadomo, że Że, że ja czy moja firma to też robimy to tak pod kątem troszkę promocyjnym, promocyjnym i zawodników, i, i, i firmy, a nie po to, żeby nie wiadomo ile na tym zarabiać, tak? Bo, bo ja nie, nie, nie ukrywam, że, że, że wiele na tym nie zarobiłem, a wręcz przeciwnie dołożyłem, dlatego, dlatego myślę, że, że tutaj powoli, powoli wyjdziemy na swoje i będziemy to robić coraz lepiej.
I tego Ci życzę. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.